Kiedy ludzie po raz pierwszy przybyli do Nimoa, było to surowe i dziewicze miejsce. Pewnego dnia wszystko zaczęło się zmieniać. Ciała ludzi i smoków padały na zwęgloną i zatrutą ziemię razem z krwawymi szczątkami swoich wrogów. Skarbor, potężny władca ciemności, zdecydował się zaatakować pierwszy. Zbierano armie, które ginęły z rąk dzikich bestii. Potwory pojawiły się znikąd i zniszczyły wszystko, co zostało zbudowane w ciągu poprzednich stuleci. Cała nadzieja zwróciła się ku jednemu niewyklutemu jaju, którym opiekowali się magowie podtrzymujący przepowiednie. Czy jeden młody smok jest w stanie pomóc im wszystkim i uchronić ludzkość przed potężnym Skarborem i jego sługami? Czy zrobi to, gdy pozna prawdę o losie pozostałych smoków, swoich przodków?
A więc tym oto akcentem witam Państwa w grze The First of the Dragon. O ile tą jedynkę można tak przeczytać w tym tytule. No, w każdym razie, proszę Państwa, po pierwsze chciałbym umieścić, iż tutaj z tego Dragona zrobię gameplaya typu oneshot, czyli to będzie jeden krótki gameplay na temat gry, o której chcę pogadać, acz nie mam czasu robić z niej całej serii. Także więc, no dobrze, nie traćmy czasu i bierzmy się do gadania, no skoro czas jest tak ważny. A więc dobrze, to jest gra, w której możemy po prostu poczuć się smokiem, latającym gadem, zionącym ogniem i pożerającym inne potwory. Proszę Państwa, dla mnie osobiście jest to poezja. Za to tak lubię tą grę. Do wyboru mamy trzy smoki. Po pierwsze, ten, który przed nami tutaj fruwa, oświecę go trochę. No. Nazywa się Anot. To jest ognisty smok, typ wojownika. Potężny i waleczny. Nie za bardzo lubi zaklęcia, ani tam Co ja chciałem powiedzieć, nawet nie wiem. Dobra, w każdym razie, to jest smok typowy do ziania ogniem. Jako jedyny ze smoków ma też bardzo ciekawy specjalny atak polegający na ognistym, samonaprowadzającym pocisku, który jest niezwykle przydatny w późniejszych częściach gry, gdy trafiają się potworki, które cholernie szybko przemieszczają się. Ale dobrze, tyle to o nim, bo są jeszcze dwa smoki. No. Tutaj właśnie nadjeżdża do nas na tej żerdzi Barot, smoczy mag. Osobiście to jest mój ulubiony smok. Po pierwsze, on jest najszybszy ze smoków, najlepiej mi się nim latało. A po drugie, jego zaklęcia są naprawdę zarąbiste. Jednakowoż trzeba się nimi umieć posługiwać. Ja osobiście rozwijając tego smoka, robiłem go na takiego w stylu maga bitewnego. Trochę pozieje ogniem, znaczy poprawka, Barot zieje lodem. Trochę pozieleje lodem, pozamraża przeciwników, a jak będzie jakaś grupka, weźmie, rzuci jakieś fajne zaklęcie. Ewentualnie jak ktoś będzie się za szybko przemieszczał, to go zdejmie takim fajnym promieniem energetycznym i zacnie z nim było. To jest mój ulubiony smok, chyba dwa razy nim przechodziłem tą grę, nie jestem zawiedziony. I super. No. Teraz przechodzimy do trzeciego smoka, to jest Morgott. To, proszę państwa, jest smok nekromanta. Nie ziejący ani ogniem, ani lodem, a kwasem. Zielonym, stężonym kwasem. Nie wiem jaki, ale na pewno nie solny, bo działa zbyt skutecznie. W każdym razie jest on najwolniejszym ze smoków. Lata bardzo powoli. Jednakowoż jego zdolności do przywoływania nieumarłych sługusów i tak dalej są dość imponujące. Przy czym ten smok również jest dosłownie potwornym regenerantem. Ledwo co trafią w niego, a już się... No cóż, ma prawie całe życie. Jeżeli chodzi też o statystyki, to jego rozwijanie jest najbardziej zrównoważone ze wszystkich smoków. No, jak ktoś będzie grał, na pewno zorientuje się dokładnie, o czym mówię. W każdym razie przechodzimy dalej. Najlepiej wam pokazać, jak się gra w tą grę, jakie są jej uroki, właśnie na Annocie.
Nasz smoczy wojownik zademonstruje nam tą grę właśnie najlepiej. No, wybacz, Barot. Chciałbym ciebie, ale ty nie możesz na początku zionąć kulką ognistą. Znaczy lodową. Barot ma ognistą. A więc tak. Proszę Państwa, mamy nasze smoczydło. Mamy naszą mapę. I teraz osobiście musimy chwilkę poczekać, bo zaraz przyleci do nas mag. O, już leci. Teraz zamykam się na chwilę, oddaję głos magowi.
Nareszcie! Nasz wybawca ze starożytnych podań i legend przybył, żeby wypełnić przepowiednie. Pojawiasz się we właściwym czasie. Choć ta okolica została już zajęta przez istoty z piekieł, nie są one tak niebezpieczne jak te, które spotkasz później. Dlatego w tym miejscu panuje jeszcze względny spokój. Wypróbuj teraz swoje moce i umiejętności. Zabij tyle bestii, ile zdołasz i zniszcz jak najwięcej ich gniazd. Osiągnij czwarty poziom doświadczenia, a wtedy powiem ci, co robić dalej.
No, czyli nasz biały mag na dywaniku dał nam pierwszy quest, mianowicie szkolenie. No więc dobrze. No tak. Mamy wszystko, mamy mapkę. Nasze smoczydło ma jak na razie trzy rodzaje ataków. Tutaj widzę już przeciwnika, jest na celowniku. Oj, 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 no działaj, działaj, działaj. Jest na celowniku. Pierwszy to standardowy fireball. Chyba nie widzieliście zbyt dobrze, ale po prostu zionął ogniem w naszego potworka, który wygląda jak chodzące macki. Dobrze. Ustalę wysokość, tylko Q, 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 do góry, do góry, do góry. Wiadomo, im się jest wyżej, tym trudniej trafić. Niestety tyczy się to też smoka miotającego ognistymi kulami. No dobrze. A więc co trzeba robić w tej grze? Gra ogólnie sprowadza się do zabijania potworów i niszczenia ich gniazd. Przy czym, jak wiadomo, potwory wychodzą ze swoich gniazd, a gniazda raz na jakiś czas się odnawiają. Także myślę, że warto zniszczyć te, które jest pod nami. Dookoła nie widzę przeciwników. Chyba żaden akurat... Oj, przepraszam. Żaden akurat tutaj nie pilnuje swojego leża. Tu jest notabene leże tych macko bestii rzucających kulkami.
No więc tak, nasz Barot... Fu, co ja mówię? Barot, Anot. A nie, jednak są bestie. Ale znaleźliśmy wroga, ser. Podchodzimy. Płasko nad ziemią. Uniknęliśmy. O kurde, on go capnął! Wykorzystał jeden z ataków dostępnych. Proszę państwa, tak no... Oto nasz Anot. Tak. Teraz się nazwałem Barotem, sorry, ale to z przyzwyczajenia. Nasz Anot właśnie złapał swoją zdobycz. O kurde! Do góry, do góry, do góry! Anot, do góry! Wojowniku, do góry, do góry, do góry. Złapał nasz wojownik swoją pierwszą zdobycz. Teraz musimy się z nią udać w bezpieczne miejsce i ją skonsumować. No widzicie, to jakaś ruska maskobestia jest. I strzela dziwnymi kulami. Oho, dotarł już w bezpieczne miejsce. I teraz panowie, panie i panowie, dorwaliśmy bestię, zżeramy. Smok czasem się musi odżywiać, no to jest nieuniknione. Potrzebne jest to dla, no cóż, regeneracji właśnie smoczego organizmu. Tak naprawdę chyba dałoby się całą grę przelecieć na głodnym smoku, ale osobiście nie polecam. Wiecie, zbyt wolno się regeneruje i tak dalej. W każdym razie, widzieliście już kulkę ognistą, ale troszkę słabo, to też muszę znowu zaprezentować. O cholera, zaraz dostaniemy centralne... Nie! Oj, fuks. Jest. O kurde. Dostaliśmy prosto w ryj. Dobrze, schodzimy niżej. Teraz pokażę wam, teoretycznie to jest drugi atak Anota. Mianowicie zionięcie. Zionie w przeciwnika strumieniem ognia. Zupełny standard. Moim zdaniem ten atak przydaje się właśnie na leża. Jest najlepszy na leża. Ale w każdym razie moją taktyką na leża było potraktowanie je najpierw z zaklęcia, a potem dobicie. Zaklęcia tutaj naprawdę zadają sporo obrażeń. No i są bardzo efektowne. Tutaj akurat nam się zrobiły dziury w ziemi. No, z których powyskakiwały ogniste kule i zniszczyły nam leże przeciwników. Notabene wbiliśmy levela, a więc dobrze. I tutaj tak, rozdysponowanie punktów w levelu. Ok, prędkość lotu, tu mamy podwyżkę o 1 za 3 punkty.
Życie za 2 punkty, regenerację za 4, siła ognia za 2, oddech za 3, manę za 4. Żeby dobrze rozwinąć swojego smoka, trzeba dobrze te parametry wedle swojej taktyki rozdzielić, prawda? Tutaj, co wspominałem już wcześniej przy Morgocie Nekromancie, on nie ma żadnego ze statystyk do wykupienia za 4 punkty. Wszystkie są za 3 albo za 2, dlatego jest najbardziej zrównoważonym smokiem. No, ale tym razem nie będę wam... Anot obejdzie się bez dodatkowych statystyk, gdyż wybiorę zamiast statystyk zaklęcie, którego się nasz smoczek nauczy. Ok. Dobrze, użyłeś już gejzerów i teraz wzgórze. To zaklęcie, które właśnie wziąłem, będzie mi potrzebne do zademonstrowania jednej z możliwości tej gry. No, no, no. Widzieliście, co zrobiliśmy. Zebraliśmy kamyk, który był w leżu mackomonstrów. Zaraz powinien przylecieć do nas nasz mag i coś nam o tym powiedzieć. Kurczę, znowu do mnie strzelają. Nic, tylko chodzą i strzelają w tej grze. Raz spotkałem potwory, które tylko walczą wręcz. Nie mogły mi nic zrobić. Dziwne. Nasz mag nie przylatuje. Chyba nas olał. Ale w każdym razie nasze zaklęcie jeszcze się nie naładowało. Tutaj nie ma jakiego takiego paska many. Nasza mana po prostu ładuje nam zaklęcie, które raz po raz możemy rzucić. O, fajnie. To był pajączek i pajączek zginął. Ojojoj, uwaga, bo pająki zatruwają. Trzeba uważać na te pociski, trucizny, które one robią. I teraz patrzcie, panie i panowie, zobaczcie efekty tego zaklęcia. Smok podlatuje, ciepie spela. A tutaj nagle cały teren wyskakuje w górę. Mianowicie ta gra ma bardzo ciekawą opcję opartą... Zaraz tutaj sobie przeczytam. Aha, to jest efekt terraformingu.
Mianowicie jest to dynamiczna zmiana ukształtowania terenu, pozwalająca zmieniać teren praktycznie w środku gry, podczas rozgrywki. Co nam to daje? A mianowicie takie epickie zaklęcia. Cholera, trafili mnie i znowu. Takie epickie zaklęcia jak... No może nie takie... Oho! Nasz mag sobie o nas przypomniał. Dobrze. O terraformingu później.
Kiedy plądrowano nasze miasta, niektórym z bestii udało się wykraść święte kryształy. Potwory zwykle ukrywają skarby w swoich gniazdach. Święte kryształy stanowią dla ciebie źródło wielkiej mocy. Jeśli zbierzesz je wszystkie, możesz posiąść tę moc i użyć jej w swoich zmaganiach z istotami zła, które spotkasz na swojej drodze.
Papa, tak, o tych kamieniach też coś wam będę musiał powiedzieć. A więc tak, kontynuując jeszcze o tym terraformingu, jest to bardzo przyjemny efekt, który nadaje naszym zaklęciom naprawdę epickie efekty. Widzieliście, jak dynamicznie powstało to wzgórze bez, no cóż, jakiegoś zbędnego obciążania się. Ta magia jest tutaj fizyczna, widać ją dzięki temu. No. O, Matko Monster mi tutaj drzewa bije. O kurde! Yeah! Prosto w klatę. Ale smokowi nic się prawie nie dzieje. Mam za niski poziom ustawiony. Nieładnie, lamersko. Nubowsko. Okej. To znowu pooglądamy sobie terraforming. A ja zacznę gadać o tych kamieniach. Te kamienie, o których nasz mag wspomniał. O których wspomniał nasz mag. O, właśnie po jeden lecimy. Po zebraniu ich 5 dostajemy pewne bonusy. Permanentne na stałe. Nie pamiętam teraz dokładnie, jak to leci kolorami, ale tak. Zielonego koloru, o ile się nie mylę, dodają nam jeden salt na zaklęcie do aktywnego rzucenia, bo jak na razie Anot ma tylko jeden, Barot ma na początek dwa. A jak zbierzemy właśnie więcej zielonych kamieni. Oho, mamy level. Jakieś nowe zaklęcia. A, nie mogę żadnego nowego zaklęcia. To czemu do... No to Anotowi do siły ognia.
Okej, 5 zostało. Dobra, to niech zostanie 5. Anotowi typowe do siły ognia. Dobra, zielone to jest właśnie chyba nowe miejsce na zaklęcie. Niebieskie bodajże dodają do życia. Ale żebym teraz się nie pomylił. Chyba tak. A czerwone dodają do specjalnej umiejętności smoka. No nie specjalnej, atutowej. Dla Anota, którym właśnie sterujemy, będzie to siła ognia. Dostanie 10 punktów siły ognia za 5 czerwonych kamyczków. Barot dostanie 10 punktów za siły many, regeneracji zaklęć, za też 5 czerwonych kamyczków. A Morgott? Nie mam pojęcia, co on dostaje. Chyba regeneracji. Ale głowy nie dam. Ej, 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 gdzie ty latasz, cholera? O, mamy niebieski kamyczek. A może to na opak było z tymi czerwonymi i niebieskimi? Dawno w tą grę w sumie nie grałem. Ale dobra. Jeszcze jedna ważna rzecz, którą zapomniałem wspomnieć, mianowicie atak tutaj można ładować. Atak tutaj można ładować. W prawym górnym rogu, nie wiem, czy wy widzicie, bo mam dość małą znaczy dość dużą rozdzielczość ustawioną i interfejs jest troszkę mały, to są dwa paski. Jeden to pasek ognia dostępnego w skrzelach, czyli ile jeszcze możemy zionąć. Drugi to jest ile ognia zebraliśmy w mordzie. Teraz zbieramy, zbieramy ogień w mordzie na fireballa. Mamy zaznaczonego potwora. Kurczę, już nie. Muszę odlecieć. Odlecieć troszkę. Dobrze. Nazbieraliśmy dużo ognia w mordzie. Mamy zaznaczoną bestię. Zioniemy ogniem. I tak oto przeszła wielka eksplozja, która zamiast bestii rozwaliła drzewa. Ale dobrze. Wystarczyło zionąć kulką drugi raz i już jest pięknie.
Co więcej powiedzieć wam o tej grze? Grafika widzicie sami, jak na grę, która ma 10 lat, tak, ta gra ma 10 lat, została wydana w 2002 roku, w Polsce w 2004, to też się na nią naczekałem, ale w każdym razie, jak na grę z tamtych lat, grafikę ma moim zdaniem bardzo dobrą. Właśnie z tym efektem terraforming grafika jest też bardzo dynamiczna i wydaje się też niezwykle interaktywna. Drzewa można... Teren... Grafika interaktywna, teren interaktywny. Drzewa można zniszczyć. No kamieni niestety już nie. Na ziemi pojawiają się spalone ślady po naszych uderzeniach. O kurde. Ogień bardzo ładnie wygląda. A potwory są wnerwiające. Cholera. Barot. Znaczy Anot. Kiepskiego masz cela. Okej. No. Ścieżka dźwiękowa moim zdaniem też jest fajnie dobrana. Aczkolwiek mi teraz wystąpił bug tego typu, iż nie odtwarza mi całej ścieżki dźwiękowej, nie odtwarza mi w ogóle ścieżki dźwiękowej, musiałem ręcznie włączyć sobie jeden z podkładów muzycznych do gry. Yeah! I po gnieździe. No. Jakie są minusy tej gry? Na pewno nie sterowanie. Moim zdaniem jest bardzo fajnie dobrane. Minusem do gry, minusem jedynym, no może nie jedynym, może uparty by się jeszcze do czegoś przyczepił, ale w każdym razie moim zdaniem jedynym minusem jest tutaj fabuła. Kolejne misje na kolejnych mapach, pokażę wam w ogóle mapę, ile tego jest, dużo, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1 na 2, na misji chyba z 14, o ile nie więcej. Sprowadzają się głównie... Ups, zaznaczyłem drzewo. Sprowadzają się głównie właśnie do niszczenia leży potworów, walki z potworami i tak dalej. Do tego sprowadzają się nasze misje. No w sumie co wymagać od smoka, że będzie latał z jakimś artefaktem, przynieś, zanieś, pozamiataj? Co prawda czasami zdarza się quest w sensie złap jaszczura, przywieź go paladynowi, żeby mógł na nim jeździć. To było nawet zabawne. Ewentualnie zanieść tego chłopka do jakiejś innej krainy, żeby rozwalił tam jakiegoś maga i zebrał jego duszę, żeby zapieczętować i tak dalej. To były takie ciekawsze, małe przerywniki, ale głównie sprowadza się nasze zadanie bycia smokiem sprowadza się do wymordowania wszystkich potworów, nażarcia się ich cielskami i co? No i w sumie sprawienia, aby miasta ludzkie się rozwijały i były bezpieczne. No. Same tło fabularne, już poza fabułą misji, moim zdaniem jest dość naiwne. Jak zapewne już zdążyliście odnotować, cholera, prosto w klatę, w intrze do gry. Oho, ostatni poziom. Tutaj jakieś nowe zaklęcie. Weźmiemy. Ładuj się. Mag nam wykona questa i już będziemy kończyć gameplaya. Tylko...
Na razie wystarczy. Chciałbym dać ci więcej czasu na naukę, ale czas jest w tej chwili tym, czego nie mamy. Użyj mapy, żeby dostać się do Golden Woods. Poleć do tamtejszego miasta i spotkaj się z królem.
Okej, spoko. Niestety już nie polecę, bo gameplaya kończymy. Sprawdzę jeszcze tylko, co to za zaklęcie. W każdym razie, moim zdaniem, tło fabularne, ogólna fabuła tej gry jest dość naiwna. I w sumie, czy przewidywalna? Troszkę. Ale jednakowoż, moim zdaniem ta gra ma więcej plusów niż minusów, a możliwość właśnie grania RPG, bo to jest moim zdaniem raczej gra typu RPG, smokiem jest naprawdę dosłownie poezją. Jeżeli kiedykolwiek marzyliście, ażeby stać się łuskowatą bestią o imponujących skrzydłach i potężnym, ognistym oddechu, lub lodowym, albo kwasowym, to jest gra dla was. Naprawdę, tutaj można się poczuć jak prawdziwy smok, który pożera swoich przeciwników, który niszczy wszystko za pomocą potężnych zaklęć i ognia. O, po prostu boom. Ale fajne, podoba mi się. Typowe zaklęcia Anota. Nic nie robią, tylko boom. Barot ma fajniejsze.
Aha. No. A więc, panie i panowie, na tym będziemy już powoli kończyć naszego gameplaya. Był to tylko oneshot. Zasada jest taka. Jeżeli pod tym gameplayem na YouTubie zdarzy się, iż zauważę mnóstwo jakichś zgłoszeń czy komentarzy mówiących, nakłaniających mnie do tego, ażebym zaczął robić serię gameplayów z tej gry, oczywiście będę ją robił. Także, o kuźwa! Jeżeli chcecie, no problemo. Mogę w to grać i wam o tym mówić, ale jak mówiłem, gra sprowadza się głównie do zabijania potworów. O ile daje to graczowi mnóstwo satysfakcji, to nie wiem, o czym by przy tym gadał. Zabijam pajączka. No, w każdym razie, jak dla mnie gra bardzo fajna, bardzo ją lubię, kocham praktycznie, smoki moje ulubione, lub me gusta itp. Także Anot, pożegnaj się. Tak, zioń ogniem, pożegnaj się z widzami. A tymczasem kończymy. Także moim zdaniem gra pierwsza klasa. Trochę smutne, iż nie doczekała się nigdy kontynuacji czy głębszego rozwinięcia. Na rynku samych gier przemknęła jakby tylko cichym widmem i zapisała się tylko w pamięci graczy. No cóż, fanów smoków. A tymczasem cześć i czołem, ludzie! Dla was mówił Vine. Jeżeli chcecie, komentujcie, oceniajcie, a przede wszystkim subskrybujcie. A może na opak, nieważne. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu.